Tak, mieliśmy chwilę przerwy, ale przez ten czas nic nie zrobiliśmy, także nic nie straciliśmy. Na YouTubie będzie film w dwóch częściach. Najprościej. Chwycić.
Czekaj, czekaj, muszę w którym miejscu patrzę, wiesz?
Nie jest. Przejdź z drugiej strony.
W którym miejscu, żeby w ogóle...
Zasada tego szplajsu jest taka, że każda pokrętka luźna będzie przechodziła pod jedną i tylko jedną swoją pokrętką z liny właściwej, że tak się wyrażę.
Mhm. Mhm.
Czyli tak, skoro ta wyszła spod tej, to musimy ją podnieść
I następny jest. I to jest stan.
Mhm.
i bierzemy sobie, nie ta, to jest ta.
Nie.
Nie, nie, ta już przeszła.
To jest ta.
Jak to?
Normalnie. To jest pierwsza. Takie rzeczy się zdarzają.
Mhm, w sumie tak, rzeczywiście.
To jest ta. Kolejna.
Ta sama zasada, obok, obok.
Ta sama zasada. Bierzemy sobie. Ząbek nam się umyka, ale to nic straconego. Młotek wypada. Nic straconego. O, widać, teraz widać, skąd ona wyszła. Ona wyszła dokładnie spod tej, w tym miejscu tutaj.
Mhm.
I musi wrócić, opleść naokoło i wrócić.
Jeszcze dwie, tak? Tak, i dwie naraz jadą. Ubieram się, wchodzimy. To jestem na korytarzu.
Możemy sobie wyciągnąć, bo będzie nam trochę przeszkadzał.
A może być więcej? Może być.
Poszło, doszło.
No, ładnie widać tutaj. Mhm.
No i po kolei jedziemy. Bierzemy sobie trzecią. O, tutaj nawet tam się ładnie ułożyło.
Mhm.
Zbytnio nawet nie trzeba tam się gimnastykować.
Jedna za drugą jadą.
Znaczy tyle już można przełożyć. Już mamy trzy, czyli połowa drugiego splotu. Przejdź z tej strony, będziesz mógł patrzeć.
Mhm.
O, szkoda.
To ocenzuruję.
Dobra. Co robimy? Znowu podważamy. Młoteczek. Bierzemy sobie pokrętkę, która wyszła. No, tam nam się trochę rozplotła. Nie szkodzi. Już ją zapłacimy. Proszę bardzo. Dołem. Przeciągamy. Dziękuję. Wyciągamy baszpika. Kolejna.
No, ładnie widać teraz.
Widać?
Tak, teraz ładnie widać to.
No właśnie.
Ok.
I trzecia zaraz obok.
I to jest ostatnia z drugiego przełożenia. Czyli de facto szósta.
No. Wylazła.
Pięknie. Mamy już, można powiedzieć, przełożone dwa razy.
Damy trochę niżej, nie? Madle.
Nie za nisko, żeby też było łatwiej.
O tak.
Ok. No i teraz sekret szybkiego szplajsu. Bierzemy sobie największy maszpikiel, jaki posiadamy. Tudzież o, ten ząbek ma powiedzmy.
Ten.
Wracamy do naszej pierwszej pokrętki. Tak. Widać, że jest pierwsza. Z reguły będzie najniżej.
Czekaj, przejdę. Przez jedno już idzie, nie?
No i cały czas będziemy szli przez jedną. I teraz tak.
Do góry.
Oho, to kręcimy.
O, o.
Dobra, dobra. Dokręcimy. Przełożymy. Dołem, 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 dołem. Pociągnij.
Uwaga.
No, jeszcze. Dobrze. Przekładamy. I cały czas tą samą jedną kręcimy.
I cały czas kręcimy.
To już jest czwarte przełożenie.
Do dołu.
I to będzie piąte. W zupełności wystarczają trzy przełożenia.
Tak jest.
No i mamy.
Jedno.
Jedno z głowy.
Teraz trzeba go wyciągnąć, chociaż on jest taki szkarbowano gwintowany. Nie jest dobry.
I to samo.
Bardzo dobrze. I to samo robimy z drugą.
Też jedna? Tak samo, jedna tylko.
Ale drugą, żeby nam się szplajs ładnie kończył, przełożymy tylko 4 razy. Na dół naciśnij, dobra.
No, rozplótł się troszkę.
Proszę bardzo. Cyk. Jest, trzymamy. To był trzeci raz, teraz będzie czwarty.
Gorzej będzie z tymi ostatnimi, bo
O, wypadł z tego.
No właśnie, to jest. Imadło też. Epoka późnych gierek.
może niżej jeszcze.
Nie, dobrze jest, to tam.
Czekaj, co ty od niego chcesz, bo on chyba jest tutaj na samym dole w siłowni.
Dobra.
Prosiłbym go, żeby na dziób podszedł, bo tam jest problem.
Okej.
Przekażę mu.
4 razy. Bierzemy kolejną.
Mhm.
Łapiemy. Przekładamy. Jak wszyscy telewidzowie widzą, sprawa nie jest trudna. A przy małych linach, jak wyciągarce, wszystko robimy śrubokrętem.
No o.
To jest trzecie przełożenie. Nieparzysta lina, więc jedziemy 5. O, chodź, chodź, chodź. No. Kurwa mać.
Trzeba będzie. Teraz niżej możemy złapać.
Za nisko nie możemy złapać, bo to się.
No.
No dobra. No, to ja tu ciągnę, dobra.
Rewolu.
Masz pikiel.
O. Oto cofka. Nie da rady. To wyciągamy maszynkę.
Teraz. Jest.
I piąty raz.
Piąty.
Okej. I wyciągamy. Gładkim maszpikiem ma tą przewagę, że można go spokojnie wykręcić. I nie ma sprawy, nie?
No i trzeci.
A widzicie? Już bym się pomylił. Nie no, dobrze.
Pamiętajcie, moi drodzy, jak kiedykolwiek bijecie w linę, to nie bijcie w poprzek, bo się namęczycie, a niewiele wam to da. Lepiej bić zawsze z liną, czyli w dół albo pod górę, tak? Słuchajmy matki grawitacji. Pięknie. Trzymaj.
No.
Nie, nie, to na dół.
I to tylko 4 będzie, tak?
Naprężowo, zaciągnięto jeszcze.
Trzymaj się.
To tylko 4, czyli to jest ostatni raz.
Wodę na oczy.
Pięknie.
Jeszcze dwie.
Generalnie to wypada zacząć szplajs tak, jak zaczęliśmy. Jedną pokrętkę zrobić, znaczy jeden cały pełen obrót linami zrobić pojedynczo, nie tak jak teraz, bo ładniej to wygląda na początku i się
No.
No, teraz.
nie rozplata, tak? Przejdź. Przejdź do ciebie.
Mhm.
Ciągnij do tego. Dobra.
Teraz czwarta.
To jest czwarty raz.
Idziesz do góry? Może?
Nie, nie.
Może pójść.
Nie, bo klucze trzeba od zewnątrz.
To weź, zacznij tu
I to
Żeby zrobić tutaj te...
A weź się spytaj, gdzie jest, jak masz KFK.
jest piąty.
Słuchaj, powiesz, że klucze chcesz od szafki, bo chcesz do klaudowania sznurek.
No i dobrze.
I ostatni raz.
To sobie przejdę z tej strony.
Pan Piotrek? Tak. Gdzie cię znajdziemy? Potrzebujemy klucze do szafki. Na dziobie jest.
To będzie, to jest to.
Ja poproszę ten film.
Ten film będzie na serwerze, mam nadzieję.
No.
Do tego drugi ze szpajsowania zwykłych linek też. Mam go dziś jeszcze na kompie, mogę go sobie tam wrzucić. Do tego będzie na YouTube jeszcze wrzucony. Do tego pójdzie jeszcze link na moje forum.
Trzeba bo świński ogon się zrobi. Daj, ja to pociągnę.
Chłopaków, co mają stalowe linki w tym wyciągarkach.
No. Teraz, teraz.
Przekładamy 4 razy, tak? To jest trzeci raz i trzeci.
To jest trzeci.
A musisz nim ruszać góra-dół. Inaczej nie przejdzie.
Tak?
A czemu ty nie masz na automatach nic?
No, nie załączyłem.
Dobra.
A dlaczego?
Marcin mi nie powiedział, że już skończył tam. No dobra.
No jak nie powiedzieć, to myślisz, że on tam będzie stoi, czy jak?
No i tak.
No nie, nie.
No i dobra. To by było na tyle, moi drodzy parafianie. Co trzeba było jeszcze ładnie poukładać. Najlepiej się to robi młotkiem.
Mhm.
Można powyciągać niektóre wieki, żeby było wszystko dobrze.
Mówić, że to jest najprostszy sprzęt i najskuteczniejszy. Znaczy skuteczny.
Najprostszy, najszybszy. Czy ja wiem, czy skuteczny? No skuteczny jest taki jak każdy szplajs. Każdy szplajs jest skuteczny. Nawet supeł na linie byłby skuteczny.